Ale to będzie hit, teraz wam pokażę wam chyba moc przerobową tego, kurwa, tej maszyny. To jest w ogóle te perpetuum mobile, co wytwarza prąd. <clears throat> I ja tam dzisiaj byłem, w ogóle co z tym krzyżem się stało, ty? I to ma taką moc wytwórczą. To wszystko ogólnie jest miedziane, ale ja żartowałem, że będę to rozbierał na złom, nie? Ale to wszystko jest miedziane. To jest maszyna, kurwa, do prądu, nie? Do wytwarzania, kurwa, prądu i to jest jakby te perpetuum mobile. Faktycznie. Ja nie zgaduję, że nie pierdolę bzdur, kurwa. Możecie myśleć, że to jest, kurwa, suszarka do prania. Nie interesuje mnie to. Teraz tak. Tutaj jest tak. I tutaj jest ta, jakby ta moc wytwórcza i tutaj jest <laughs> to teraz te transformatory, te trafo, co tam mają, to po 400, po 400. Ja się nie znam się na elektryce, nie chcę takich rzeczy udawać, ale wam coś pokażę, że ciekawe, są tutaj jakby zapiski na tych nogach, bo jest tak jakby miesiące są, tak jakby 12. O, tam widać szósty, nie? Pa. Szósty, a zależy, z której strony, bo może być czwarty też, nie? Tak, i tam są też. No i tam na dole jest 12, nie? Chuj wie, o co w tym chodziło tak naprawdę. No ale to jest maszyna do darmowego prądu, nie? I ze wszystkim. I tak jak, kurwa, z moimi szkłami, z tym, co moje wszystko jest co najlepsze, kurwa. Co, no to tak robią fuja, kurwa. A za to po prostu, no, sorry, kurwa, no ale to co ja mam zrobić? Przecież ja ani to nie ja was będę krzywdził, ani to nie ja będę się mścił, kurwa. Ja tylko po prostu, no co, no robię, a co mam zrobić teraz? No, co mam jakby, no ja robię, no, po prostu nikt się nie może na mnie złościć, kurwa. Ja nie jestem ani frajer, ani nawet złośliwy, kurwa, żadna osoba, ani nic. Po prostu nie patrzę, kurwa, w ogóle wy się nie patrzy. Kurwa, nie każdy robi swoje. I się nie zastanawiam, bo ja się za długo się zastanawiałem. No. Ja się za długo zastanawiałem. Szukam jakichś jeszcze tych tabliczek. Tyle razy to było malowane. Aha, bo to chyba w 120, w 1026 było. Tak, to jest 26, ale chociaż też nie wiadomo. O. Nikt ci chyba prawdy nie powie. A ten tanc jest też dobry, bo jest.